Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj lecimy z kolejnym materiałem z pełnym randomem. Pełny random, czyli każda jednostka stawiana jest randomowa, czyli nam się zmienia oraz oczywiście jeszcze boost, czyli jakikolwiek up-, aktualizacja, upgrade naszych tierów również zmienia nam i tiery oraz małpkę, więc będzie mega zabawnie, zresztą zobaczcie, jak to wygląda. Stawiamy Dartingana, dostajemy Gluganera, którego boostujemy i on znowu nam się zmienia i tak w kółko cały czas są zmiany, więc będzie bardzo ciężko, a co najlepsze, nawet Quincy jest modyfikowalna, wszystko jest w pełni randomowe, nigdy nie wiemy, czym będziemy grali, co w danym momencie będzie tutaj dostępne. Jest to mega, mega śmieszna modyfikacja i jeśli chcecie, jeśli chcecie, żeby było jej troszeczkę więcej, zostawcie koniecznie kciuka w górę pod tym filmikiem, dzięki każdej osobie, która pamięta, żeby takie coś właśnie zrobić. I tutaj przeprosiny malutkie dla was oczywiście, że nie było odcinków ostatnio, no przez cały weekend nie było odcinków, ale byłem na wyjeździe, byłem na konferencji odnośnie właśnie questów. Ci, którzy w ogóle wiedzą, co to jest questy wyprawy odkrywców, to pewnie już się orientują, o co to tutaj dokładnie kaman. Jeśli ktoś nie wie, to myślę, żeby nagrać o tym pełny materiał. Pełny materiał oczywiście nie sponsorowany, bo on nie będzie w żaden sposób, w żaden sposób sponsorowany, ale fajne zachęcenie was do troszeczkę większej aktywności poza komputerem, co może dla mnie nie powinno być zbyt korzystne, ale wydaje mi się, że może być dosyć, dosyć ciekawe, więc mam nadzieję, że wam to się spodoba, a jeśli ktoś z was już uczestniczy w questach, wie co, wie co to jest, co to są questy, questy wyprawa odkrywców na komórce, to mi to napiszcie pod filmikiem, bo planuję e, malutki konkursik właśnie z tym związany, z tego powodu, że mam kilka sprzętów do rozdania i nie wiedziałem jeszcze, jak to zrobić, nie chciałem tylko stricte losowania z komentarzy wziąć, a takie, a, a, a takie coś, czyli na zasadzie, że trzeba coś wykonać, to bałem się, że mało kto będzie chciał z was coś malować, ale wyjście z domu i wykonanie questa to już chyba lepsze wyjście, więc na pewno będzie o tym materiał osobny, a jeśli ktoś z was już to robi, napiszcie mi, to jestem bardzo ciekaw, ile takich osób będzie. A dobra, wracajmy do gierki. Boostujemy. Jak sami widzicie, cały czas losuję jakieś małpki i cały czas dostaję jakieś takie bardzo, bardzo słabiutkie. Na razie jest bardzo ciężko w ogóle z czymkolwiek. Damy sobie speeda razy pięć przynajmniej i spróbujmy wreszcie coś sensownego tutaj sobie wylosować. Gramy na easy. Specjalnie gram na easy, żeby były troszeczkę tańsze upgrade'y, bo nie wiem, co będę miał w gierce dostępne, więc dla, tylko i wyłącznie z tego powodu chcę grać na tym poziomie. Mamy szansę ym, dwadzieścia procent, że nam albo podwyższy tier, albo obniży tier, albo zostawi ten, który jest. Chyba największa szansa jest, że zostawi ten sam.
Więc tutaj bywa z tym bardzo, bardzo różnie. Jak widzicie, sa-, sami w tej chwili dostałem samolocik. O tak, o prawda, samolocik, który nam wskoczył, e, który oczywiście też będę chciał zmieniać. I tutaj naprawdę bardzo ciężko cokolwiek lepszego uzyskać. Tu uwierzcie mi, są wielkie problemy na cokolwiek lepszego, bo powinniście zawsze iść do góry z tymi, no, upgrade'ami, a to jest naprawdę drogie. I to jest problematyczne przez to właśnie. Zboostujmy teraz ciebie troszeczkę, spróbujmy uzyskać wreszcie jakąkolwiek jednostkę wyższego tieru. dwa, zero dwa dwa, dosyć fajny, zosta-, zostawimy go, bo to jest bardzo fajny taki, taka fajna jednostka na samym końcu, która będzie nam bardzo pomagała w przypadku niszczenia wszystkiego, co będzie tam leciało. Więc teraz, y, okej, dobra, mamy jednostkę jeden zero jeden trzy, więc wreszcie pierwszy, trzeci tier jest dostępny, więc teraz przydałoby się oczywiście zboostować tutaj Overdrive. Overdrive dałby nam tyle, żebyśmy mieli czwarty tier i możliwy czwarty tier, że nam pozostanie tutaj jeszcze, a to jest dosyć ważne, żeby mieć coś silniejszego. Też można oczywiście stawiać super małpkę. Super małpka, jako że kosztuje bardzo dużo, to ona domyślnie daje nam, da, da nam troszeczkę wyższy tier niżeli inne jednostki, ale ja bym zaryzykował jednak i postawił tutaj właśnie na tą jednostkę, na Overdrive'a, żeby faktycznie on dał nam szansę wylosowania czegoś naprawdę silnego, bo ja potrzebuję wylosować jakiś piąty tier, naprawdę piąty tier byłby dla mnie mega, mega istotny. Czy ja mam w ogóle kasę na wykupienie się? Nie mam bladego pojęcia, bo nie pamiętam. Serio nie pamiętam, czy mam pieniążki, żeby się wykupić w razie czego, ale dobra, Overdrive, Juggernaut. Juggernaut jest fajny. Ej, Juggernaut jest o tyle fajny, że on nam daje szansę wylosowania piątego tieru. I to będzie mocne. To, że on może nam wylosować piąty tier, to będzie strasznie silne. Bo dzięki temu faktycznie mogę sobie znacząco pomóc tej całej naszej zabawie. I tak też zrobimy. Boostujemy dalej, niestety nie udało się nic ciekawego wylosować. Pró-, próbujmy dalej. Potrzebuję mag na końcu z ogniem. Ej, to jest dobry mag. To jest zdecydowanie dobry mag na sam koniec. I na razie go nie będziemy boostowali. Zmieńmy ciebie, bo ty jesteś najgorszą możliwą dla mnie opcją. E, teraz pójdźmy w trzeci tier, wylosujmy coś mocniejszego. Jak chcę coś wylosować? Dajcie mi jakąś jednostkę wreszcie normalną, proszę, ja potrzebuję coś mocnego, naprawdę tak, takiego mega, mega mocnego do gierki, bo na razie ja nie mam czym się całkowicie bić i to jest spory problem, bo jakoś to musimy przejść, prawda? A, to jest ciekawe, bo to nam da troszeczkę zarobku. Czy ja mogę w ogóle ciebie postawić? Mogę, dobra, okej. Troszeczkę się już bałem, że wiecie, ta jednostka nie będzie działała w ogóle, <laughs> ale działa na szczęście. E, dobra, w takim razie postawmy od razu super małpkę. Super małpka daje nam szansę na troszeczkę wyższy tier na start, zresztą widzicie, drugi tier od razu nam się tutaj wylosował, więc go zostawmy w tym miejscu. To jest dobra opcja, więc go sobie zostawimy, nie zmieniamy go. Spike zawsze jest dobry, Spike'uj zawsze jest dobry, więc postawimy nawet jeszcze jedną jednostkę w tym oto miejscu i może wylosujemy coś równie dobrego, co nam troszeczkę pomoże tej naszej całej zabawie. Próbujmy, kolejna jednostka.
Inżynier... A, bez speeda, bez speeda, ale dobra, mamy ten nasz klej cały, ustawmy go na przodzie, w razie czego wiecie, to zawsze jest dodatkowe wsparcie, dodatkowy damage zadawany naszym jednostkom, znaczy naszym balonikom, które będą leciały, leciały na nas, więc warto takie coś mieć postawione. Kolejna jednostka. Czy ja sobie z tobą w ogóle poradzę? Ej, daliśmy rady, serio! Pokonaliśmy Moaba. Nie spodziewałem się, że ten Moab pójdzie nam aż tak łatwo. Sądziłem, że będą tutaj troszeczkę większe problemy z nim. Spróbujmy coś wylosować. Darting Gun. No to jest dobra jednostka, nie ukrywajmy. To jest dosyć ciekawa jednostka. Nie wiem, czy go nie zostawię nawet w tej formie, żeby tylko i wyłącznie jakby klepał troszeczkę, zmniejszył ten damage, chociaż nie no, nie no, on będzie za słaby. Dajmy tutaj ten upgrade'ik. No nie, no, samolot zdecydowanie jest lepszy. Samolot zdecydowanie jest lepszy. Więc on nam, a znaczy helikopter jest zdecydowanie lepszy. Jego potrzebujemy. Kolejna jednostka w tym miejscu, powiedzmy. Dobra, mamy Ninja Małpkę. Ninja Małpka w tej wersji jest tam całkowicie niepotrzebna. Więc ja ją boostnę na level czwarty. Z nadzieją oczywiście, że zostanie to level czwarty. Oby tak, uwaga, co to będzie? Trzymamy kciuki wszyscy? Dobra, Bukaner jest silny. Bukaner jest silny, tylko moją największą zmorą w tym momencie jest Kamo, bo mało kto to Kamo widzi i to jest troszkę problematyczne. Mogłem spróbować zmienić Bukanera na lotniskowiec. On jest drogi, więc powinno nam to dać troszkę wyższą jednostkę, czyli znowu czwarty tier. Nie piąty, ale czwarty zapewne tak. Więc może spróbujmy to zrobić i faktycznie liczmy na coś mocnego. Uwaga! Lotniskowiec, zosta- został mi lotniskowiec, więc bardzo, bardzo fajnie. Znowu tylko, że on no nie bije niestety Kamo. I to jest problem. To jest problem, że on Kamo nie bije. Ale w tym momencie, boostując cokolwiek niższego, mam opcję stracenia lotniskowca, ale chyba muszę to zrobić, bo sam lotniskowiec mi tutaj mało co pomoże. Uwaga, trzymajcie kciuki, bo będzie się działo. Dobra, dostaliśmy jakąś jednostkę, ale nie mamy jej skilla. Nie mamy jej skilla. Troszkę, <laughs> troszkę smutne to jest, że dostałem jednostkę bez umiejętności. Ale, ej, ale dobra, umiejętność chyba przyjdzie z czasem, ale czy ja to pokonam w ogóle? Chyba w tym momencie... <clears throat> No właśnie. No właśnie. Wykupujemy się w takim razie. I mamy opcję dosyć ciekawą, bo mogę zbudować sobie piąty tier, mieć szansę na piąty tier. Nie zbudować, mieć szansę na piąty tier. Sprawdźmy to. Jak moje szczęście. Trzymamy kciuki?
Nie ma, nie ma piątego tieru, ale szkoda. Dobra jednostka oczywiście, to jest dobra, dobra jednostka, ale to nie jest piąty tier i to jest problem. No dobra, próbujmy. Teraz musimy troszeczkę pozarabiać sobie pieniążków, w razie czego oczywiście mamy tutaj ten skill, prawda? Może ja jednak powinienem chyba sam kierować tą jednostką i to takie będzie, ach, no właśnie. Kierowanie jednostkami nie jest fajne pod tym względem, no ale chyba nie mam innego za bardzo wyjścia, żeby sobie z tym jakkolwiek tutaj po prostu móc poradzić. Więc muszę teraz troszeczkę zwalniać z gierką, przez to ja nie lubię. Ja serio nie lubię zwalniać z grą, lubię grać na pełnym speedzie zawsze, no ale tutaj sami widzicie, nie mam już innej chyba za bardzo opcji, bo muszę to jakoś wybronić, a tutaj no nie będzie łatwo już. Nie będzie zdecydowanie, zdecydowanie łatwo cokolwiek zrobić, bo też boostowanie troszeczkę mi odpada w tym momencie. Troszeczkę mi odpada jakiekolwiek boostowanie czegokolwiek, bo tego zboostować za pięćdziesiąt tysięcy, no właśnie, to się nie opłaca całkowicie. Bardziej mi się opłaca budować Elite Snipera. Tylko to jest kasa, prawda? Sniper daje mi kasę do, do, dodatkową i to jest takie, ach, no dobra, spróbujmy. Co dostanę? Elite Snipera dostałem, dobra. Z tym minusem... Uj, to może być spory minus, że on jest bez opcji bicia leadów. Mogę go oczywiście zmienić, mogę go oczywiście zmienić, tylko nie wiem, czy to będzie dobra opcja, żeby go zmienić w tym momencie. No nie wiem, zaryzykować? Jak sądzicie? No chyba tak, spróbujmy. Uwaga. Dobra, jest trochę lepiej, ale ja bym to go znowu chyba zmienił. Ja bym go znowu chyba zmienił, chociaż ta jednostka, no wydaje się już troszeczkę mocniejsza przez to wszystko, że jakie ma opcje tutaj ona. Ale... Aha, cztery tysiące mi zarobiliśmy, mało. Dobra, zmieniajmy cię. Zmieniajmy cię. Okej, okej, dobra. Fajne, bo on nie jest w stanie bić kamo. Teraz będzie bił kamo, nie bije lidów ciągle, więc to będzie problem. Ale sześćdziesiąta trzecia runda będzie dla mnie bardzo ciężka do przejścia. Oj, czuję, że tam będzie spory problem. Ale szkoda, gdybym dostał to, to tutaj właśnie jednostkę, znaczy alchemika, gdybym dostał z możliwością boostowania, to byłoby po prostu przekozackie. To byłoby po prostu przekozackie, ale niestety, niestety aż tak dobrze być nie może. <laughs> Aż tak dobrze być nie może. Tutaj użyjemy już skilla. Albo nie trzeba? Chyba nie musimy. Nie, spokojnie. Tu użyjemy skilla zdecydowanie. Bardzo prosto poszło nam. Bardzo, bardzo prosto. No to ja rozumiem. To ja zresztą rozumiem. Tak to powinno zawsze wyglądać. Powinniśmy spokojnie sobie z tym wszystkim dawać tutaj radę. Więc bardzo fajnie. Nie mam tutaj twojego skilla ciągle aktywnego.
Teraz się on mi aktywuje. Widoczny tutaj. Będzie on? Nie, nie będzie. Szkoda troszeczkę. No przydałby się. Przydałby się ten skill tutaj aktywny bardziej, żebym go mógł używać za każdym razem. Ale niestety gierka mi tego nie umożliwia. Muszę wchodzić tutaj i klikać tego skilla. Oczywiście na razie. Później to się wszystko zmieni. Mm, ale dobrze, spróbujmy wylosować coś nowego. Co próbujemy? Ciebie. Trzymajcie kciuki, bo to piąty tier kolejny może być. Czy pierwszy chyba nawet. Nie jest to może piąty tier, ale jest to jednostka chyba dosyć silna, tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że on będzie w stanie bić chyba lidy, bo on ma chyba rakiety jeszcze, prawda? On chyba bije lidy oprócz tego. Czy nie ma rakiet w tej wersji? E, a patrz, na pewno ma rakiety, ale mi się wydaje, że on również ma rakiety jeszcze dostępne, więc też bardzo fajnie. Jest w stanie oczywiście spowalniać Moaby, więc to jest mega silne. Może, może je leciutko... Co to jest? Ej, co to jest? Czemu ja tu mam, mam umiejętność jednostki, której już nie mam całkowicie w gierce? No dobra, leciutki błąd chyba, tak mi się wydaje. Okej. Postawmy kolejną jednostkę w tym miejscu i co to będzie? Darting Gun. cztery tysiące? Warto. Będzie coś mocniejszego. No może nie aż tak bardzo. Kolejny raz. Czwarty tier. Może wylosujemy coś lepszego? Może piąty? Niestety nie piąty. Losujemy dalej. Losujemy dalej. I losujemy dalej. I <laughs> losujemy dalej. Losujemy dalej. Na razie chyba idę coraz to gorzej, mam wrażenie. Ej, serio. Coraz gorsze jednostki losuję. To nie jest fajne. To nie jest fajne, że losuję coraz to gorsze jednostki, ale próbujemy ciągle. Prób, patrzcie, wydałem już jedenaście tysięcy na tą jednostkę. No nie mam, nie mam coś szczęścia do wylosowania czegoś mocnego. Naprawdę nie mam w ogóle szczęścia. Jest to mega ciężko cokolwiek tutaj wylosować. Zresztą widzicie sami, jakakolwiek zmiana czegokolwiek, to jest reset danej jednostki. Próbujmy teraz z tą. Pobawmy się chwileczkę, popróbujmy coś wylosować. Okej, The Tac Zone może być ciekawy, bo tutaj, jak mówiłem, jak kupujecie piąty tier, to macie zwiększoną szansę na również piąty tier. Więc mam nadzieję, że tak się właśnie stanie, chociaż na razie chyba nie udało mi się wylosować żadnego piątego tieru. Nie, przepraszam, miałem snajpera. Snajper był moim piątym tierem wylosowanym, więc faktycznie miałem jeden piąty tier. No ale to nie było coś mega, mega silnego, więc tutaj wiadomo, że jest dosyć ciężko z czymkolwiek. Skill poleciał, nie wiem, czy on mi cokolwiek tutaj nawet pomógł, chyba nie za bardzo. Ale mówię, może wylosujemy coś za chwilkę mocnego i damy sobie z tym jak najbardziej radę. Liczę troszeczkę na The Tac Zone, że on da mi coś mocniejszego od siebie samego, albo przynajmniej da mi The Tac Zone'a, prawda? Przynajmniej jego, że mi on odda. Oby tak było. Uwaga! Wioskę dostałem. Serio dostałem wioskę.
No ja rozumiem wszystko, ja serio rozumiem wszystko, ale serio dajesz mi wioskę, gdy ja potrzebuję coś bijącego i to jeszcze wioskę w takim miejscu, które no całkowicie mi nic ona nie pomaga. Ta wioska mi nic nie daje. Nawet pieniędzy mi ona za bardzo nie daje. Dobrze, losujmy dalej. Zmienimy ciebie, zmienimy ciebie. I zmienimy ciebie. No on już nie jest zły, powiedziałbym nawet. To już jest dosyć fajna jednostka. Mm, ale bym jeszcze spróbował jeszcze raz ją wylosować. Albo tą przynajmniej zmienić. Chociaż ona mi spowalnia. Ona mi spowalnia, ale no wiecie, dwadzieścia dwa tysiące i tu będą już łącznie trzydzieści tysięcy wydanych. E, szybko skill, szybko skill. Skill przebija się przez ściany, że nawet chyba ja przebijam się przez ściany, nie wiem o co kaman, ale ja też przechodzę przez ściany, więc bardzo, bardzo fajnie, więc zobaczymy. Potrzebuję coś mocnego wreszcie wylosować, bo bez tego ja nie przejdę rundy dziewięćdziesiątej. Ja nie mam w ogóle jednostki, która będzie w stanie tą rundę dziewięćdziesiątą pokonać i to jest spory, spory problemik. A ja bym naprawdę <laughs> chciał to zrobić, naprawdę. Bardzo bym chciał tą rundę dziewięćdziesiątą przejść, żeby z nim nie mieć jakichś większych problemów, a na razie coś czuję, że to będzie naprawdę hardcore, żeby w ogóle się tam dostać. Przejść ją dziewięćdziesiątą, dziewięćdziesiątą piątą, żeby przejść, to już chyba będzie nierealne wręcz. Bo dziewięćdziesiątą będę musiał przejść ze skillem chyba, bo inaczej się nie uda. A później, no właśnie, zobaczymy. Dobra, czas na losowanie, czas na losowanie kolejnego piątego tieru, może pierwszego, drugiego. Cóż to będzie? Zobaczmy to. I uwaga, już chwila, moment i mamy to. Gierko, ty sobie chyba z, z, ze mnie żarty tutaj robisz w tym momencie. Czemu ja dostaję jednostki zerowo mi potrzebne, całkowicie mi niepotrzebne w niczym? Dobra, jakoś to wybroniliśmy, dosłownie jakoś losujmy. Piąty tier, super, dziękuję. Inny, inny, inny. No to już nie jest złe, ale to ciągle to, to nie jest to. Nie to. Proszę coś... A, dwanaście tysięcy muszę wydać teraz. Muszę wydać teraz dwanaście tysięcy na ten tier. Dam radę, dam radę, dam radę. Wykupmy się, sprawdźmy to, muszę to przejść. Nie ma opcji, żebym tego nie przeszedł w tym momencie. Wydałem już, patrzcie, trzydzieści tysięcy prawie na tą jednostkę. Przejdę to, przejdę to. No tak będę mega, mega może w tyle ze wszystkim, ale to pokonamy. Co mogę sprzedać? Co by mi dało najmniejszy minus w gierce? Chyba to. Czy to mi da możliwość boostowania? Niestety jeszcze nie. Teraz sprawdźmy to. Czy było warto się wykupić?
E, pomijając fakt, że nasz snajper zyskał jakieś ogony tutaj, to czy on nam wystarczy do przejścia tego? Szczerze, nie jestem przekonany do końca, czy ta jednostka jest na tyle silna, żeby to przejść. Ale zobacz, czy ona klei też? Ona też klei to? Co się tam wydarzyło? Czemu ten gluganer... Znaczy, przepraszam. Ojejku, właśnie, właśnie o tym mówiłem. dziewięćdziesiąta runda. Hardkorowa będzie dla mnie. Czemu on macha tutaj? Czemu on ma na sobie klej narzucony? Co się z temu snajperowi wydarzyło? Losujmy dalej. Potrzebuję coś innego. Ha, no ta jednostka nie jest zła. Ona nie będzie zła. Ona będzie widziała go. Jest to opcja. Tego bym zmienił. Okej. Okej. Tylko że on nie będzie bił. On nie będzie bił, bo on nie bije lidów, ale, ale szkopu dostałem. Jednostka fajna oczywiście, ale ona nie bije lidów. Potrzebuję coś, co jest w stanie klepać lidy. To nie bije lidów. Ale nie mogę już z tym nic zrobić, więc <laughs> no zostaje mi tylko i wyłącznie chyba wylosowanie jeszcze takiej jednostki i poddanie gierki. Po prostu. Zobaczmy, czy to wybronimy. Ze skillem oczywiście. Polecimy. Skill. Dobra, mamy przynajmniej jedną rundę więcej, ale no... No sami zresztą już wiecie, sami zresztą wiecie, że spoko, że się wybroniłem, spoko, że z tą rundą sobie dałem jakoś tam oczywiście radę, ale to nie zmienia faktu, że to mi dużo chyba w gierce nie zmieni. To mi chyba w gierce aż tak dużo nie zmieni, bo ja nie mam nic ciągle bijącego i to jest spory problem dla mnie. Skill poleci jeszcze na koniec? Niekoniecznie, <laughs> niekoniecznie. No dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, mam nadzieję, że wam on się spodobał, mimo tej przerwy, że YouTube go nie ukryje aż tak bardzo, a pamiętaj oczywiście o kciuku w górę, o komentarzu i napisz mi, ko- mi koniecznie, czy takie coś jak questy, wyprawa odkrywców, coś ci mówi, bo jestem bardzo, bardzo ciekaw, bo na pewno będę chciał to wam zaproponować jako taką alternatywę od komputera, co niekoniecznie powinno być dobre dla mnie, no ale sami wiecie, zdrowie. Dzięki wielkie i do kolejnego materiału. Na razie, hej, hej, pa!